Dobra, elo, witajcie w drugim odcinku Let's Play Minecraft. Teraz akurat do nas dołączył Majmichu.
Siema, nie.
Dobra, a w tym teraz odcinku mieliśmy się wybrać do jaskiń. No to come on!
To idziemy. Lecim na Szczecin.
A ja mam kwiatka.
Lecimy niczym Cinquecento.
O, jaskinia.
To
Znalazłem jaskinię.
Ta za mała, za mała.
Aha.
A zobacz co w niej. A tu ja kopałem tutaj.
Nic nie ma.
O, kości, kości.
Super. Ja idę.
Mam dwie kości. Ej, mam dwie kości.
No come on! Jakieś jaskinie widziałem przecież.
Patrz. Uga, buga, uga, buga.
Dobra, ogarnijcie. O, tutaj jest, tutaj jest, chodźcie. Come on.
Gdzie?
Ej, tutaj.
No.
Ej, ja zbieram żelazo, dobra?
Ej, a ktoś wziął w ogóle pochodnie?
O, o.
Ja.
A to dobra. Ej, to chodźcie do mnie.
Lol, jaka ogromna, jeszcze tu liany są.
Ej, tam jest ten. Cobblestone.
Ale, ale zarąbista. Ja
Ej, tu
A gdzie
nie
jest
ty?
mogę.
cobblestone.
A! Wąty pieni.
A bo ja tu byłem.
Dwa penisy mnie gonią, dwa penisy mnie gonią.
Jest, patrzcie.
No shit.
Tu nic nie ma.
No żal, jeszcze więcej tych penisów.
Przepraszam, logło mnie.
A!
Ej, weźcie kicy, majny Michu, bo znowu nie mogę.
O.
Aj, zaraz. Ty masz coś, jakieś problemy z Minecraftem, no.
Zróbcie cięcie.
Dobra, sekundka, cięcie.
Ja jestem.
Dobra, jesteśmy. Czekajcie sekundkę, sekundkę.
Jesteśmy.
No, jesteśmy.
Ej, dalej już nic nie ma, to jest malutka.
Ale po drugiej stronie może coś jeszcze będzie.
O, węgiel.
Gdzie? Bo tu nic nie widzę. Czekajcie, jestem ciekaw, na ile mam jasność. Jaskrawa. Mam maksa.
No, ja też mam na maksa.
A ja życia nie mam, ale mam jedzonko.
Ej, to był mały dungeon.
Ale tutaj też są dungeony. Ale tu jest wyjście z dungeona, no żal. LOL! Obok tego drugi dzie... LOL, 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 lol. A nie, myślałem, że mi się nie... że jest taka tam jaskinia.
Nie.
Ej, znalazłem jaskinię, węgiel.
Już się czanki. Lol, gdzie?
Pająk, fuck you! Tepnijcie się.
Taja. Możesz na nas czekać, a nie chodzić.
No.
No i teraz wszystkich zgubiłem.
No gdzie ty jesteś?
Martwimy się o ciebie. To chyba go widzę. Jeszcze...
O, znalazłem jaskinię tajemną.
Ej, gdzie? Atakując.
O, żelazo, pająki, fuck you!
Ej, no gdzie jesteście? Widzę.
Fuck you, pająk.
Ej, gdzie wy?
LOL! Ja też znalazłem teraz Dungeona.
No a gdzie wy jesteście?
Nie wiem.
Ja mam trzy żelaza.
Ja tam jestem wszędzie.
O, ja cię widzę. O, ja, ja widzę Michała Hub. To znaczy ten nick.
O, zombie! A zombie mnie gonią!
A ty tutaj jesteś.
Ała!
O, creeper, zombie! Pająk! Ej, widzę was!
Ja też, ale nad nami jest gdzieś szkielet. Czekajcie sekundkę, no.
Ja biorę creepera.
Au.
Ale buchło.
O! Dedłem się, wiesz?
Ha! O, lol!
Dedłem się!
To czekajcie sekundkę, cięcie, żeby on doszedł. Dobra, jesteśmy po krótkiej przerwie.
Moi tam... Tam na dole są moi tem.
Skacz! Skacz, idioto. Ja idę sobie pozbierać.
No do wody. Do wody, nie na kobla.
A, ty tu jesteś. No ja nie mogę i znowu cię wywaliło.
No.
Co ma...
Dobra, dajcie, zaraz dojdę.
Ale z tobą są problemy.
Ej, slime!
Jestem, jestem.
Jak to slime?
No, normalnie.
No slime, slime!
Pokaż mi to, pokaż mi to. Pokaż!
Slime!
Gdzie?
Creeper!
No już go nie ma.
Nie zabijać slime'a, nie zabijać slime'a!
Za późno.
Creeper go dead.
Ty idioto.
Uuu! Mam mało życia.
Ja też. Nie narzekam.
Clip. Ej, ktoś mnie zarypał.
O, creeper! Hello! A!
Miecze.
O, dziękuję. Cztery węgla zbierał. Nazbierał sobie. Uuu.
Ej, kto ma dwa miecze, bo mi ktoś zarypał?
Ja nie mam.
Ja też nie mam.
Ej, ej, a moje pochodnie?
Dobra, czekajcie sekundkę, robię cięcie.
Ja nie mam. Mi się podwróciły.
Dobra. Yy, co tu dalej robić?
Ej, ja jestem sam na tym serwie kopra, no. Ratujcie mnie, dalej jestem w kopalni.
Dawaj. Czy, co robimy?
Ej, kto mi zarypał drewno?
Lol. No przecież sam zost- zostawiałeś w, w skrzynce w domu.
Nie, bo ja, a nie, bo ja wziąłem trzy patyki i jeszcze wziąłem pochodnie. O, zombie. Ej, i miecz mi jeszcze ktoś zarypał.
O lol. No przecież ty, ci to nikt nie zarypał, tylko straciłeś. Bo ci creeper roztrzepał.
Ej, no pomóżcie mi, tu zombie atakują kilka.
Dobra. Czekaj, bo jakieś...
Idę tam do ciebie.
O, do mnie.
O, widzę cię, za tobą, za tobą jestem.
Co? Ja mu tam koło mnie, wąt mi stąd.
O, daj mi jakiś miecz, bo ja nie mam.
Idę do was. Pędzę jak stróż pędziwiek.
Ta.
Ma, daj mi jakiś miecz.
Ja patataja.
Nie mam. A mam, mam. Wap.
No to mówię, że mi zarypałeś. Taki.
Ej, nagrywasz?
No.
To nawet nie widziałem.
Lol. Ale sprawdzam. No, nagrywam.
No.
Ale się przestraszyłem.
O, lawa, lawa.
Gdzie, gdzie, gdzie?
O, zepchnę cię tam.
No, szkielet mi zarypuje.
Ty slajmy słyszę.
A mnie, a mnie dwa szkielety i game over.
Slajmy!
A ja mam game over i game over. Tepnijcie mnie.
Wąt mi stąd, wąt, wąt. No kur...
Slime mnie zarąbał. Ej, tepnij.
Też nie mogę, bo też dedłem.
Dobra, ja się tepnę. Ja się tepnę. Spoko, ja się tepnę.
No sznela.
No żal. Straciliśmy teraz właśnie własne kół. Ej, ej, jest ktoś teraz w jaskini?
Źle to napisać.
Ej, no. Ej, tepnij ten się do tego, tego, a potem mnie tepniesz.
Kogo ten slime?
Ej, to było tutaj?
Ej, gdzie to było?
Tutaj.
Ej, gdzie atakując?
Chyba wiem.
Ja się do kopera tepam. A nie chce mi się. Ale nie daj, nie, nie tepam się.
A gdzie wy jesteście?
No tepnij się do nas! Albo ja do ciebie, bo ja nie wiadomo gdzie jestem.
O, ja już wiem, gdzie jestem.
Au. To bolało.
Ej, ale gdzie była ta jaskinia?
No tepnijcie mnie do siebie!
No cicho, też szukam. Gdzie to było?
A tutaj jesteś, paślaku. Au!
Ej, gdzie to było?
Ja cię od nowa muszę iść.
Wy, mów, wy mówicie, gdzie to było, a ja mówię, gdzie ja jestem.
Ty już...
No ja wiem, gdzie to jest.
A ja nie wiem.
To ja cię zaprowadzę.
A dobra, wiem, już dotarłem. A widzę, widzę slimy, widzę slimebale. Było sporo slimebali.
Ej, no to...
No kurna, coś mnie bije. No won. No help!
No weź mnie, tepnijcie, no i dead. Szkielet cię zabił.
I creeper.
No a mnie byście tepnęli, nie? Bardzo proszę.
Tam się nie da nic zrobić, no.
Gdzie ja? O, gdzie ja jestem? Jaki żal.
To chyba będzie trochę taki długi odcinek.
Będziecie mili i mnie tepniecie.
Ale kurna!
No szybciej by było jak
Też nie wiem, gdzie to jest. A więc cicho. O, co jest? No gdzie to jest? Paszył wąs paślaku. A!
Weźcie, proszę, bo się, proszę, bo się ściemnia, tepnijcie.
No kur... Ej, chodźcie wszyscy!
No gdzie, gdzie jestem?
Na spawnie. Ej, gdzie jesteś atakując?
ja w tej kopalni.
Się, się ściemnia! Fuck you, Creeper!
Znaczy, ile tych kliperów?
Tam się nie da nic zrobić, tam jest za dużo szkieletów.
Jestem na powierzchni.
No au.
Tepnijcie mnie, błagam.
No super!
Błagam, tepnijcie. Błagam, tepnijcie.
Nie no.
No nie da się, bo sami te damy.
A tam nie...
Musimy to najpierw przejść. Dobra, czekajcie, robimy cięcie. Dobra, jesteśmy. Oh shit.
No znowu!
Ale lagi.
Ej, tepnij
Ale
No
jeszcze raz.
lagi.
chodź! Ej, chodźcie!
Ej, no
Ja mam lagi, ja nic nie widzę.
Chodźcie, nie, nie, cicho, chodź, Michu.
tepnij jeszcze raz. Ej, no tepnij
No ja mam lagi.
Czekaj!
Tepnij jeszcze raz.
Czekaj! A! Slime! Slime! Ła! Won! A! Dobra, znowu chyba.
No tepniesz?
No nie mogę! Znowu dedłem.
O, a...
Ratujcie mnie!
Tepnijcie mnie jeszcze raz, bo ja się... Bo ja mam lagi i nie widzę nic.
Jeszcze żyjesz, masz farta.
No kurna, nie mogę nawet nic tu robić.
Mnie na przestrzeni zablokowało i nic nie robię.
To się lognij.
A to tutaj dedłem.
Dobra, weszłem od nowa i jestem normalnie. Moje itemki!
Bye!
O, zombie za tą koper!
Dawaj, biorę itemy.
No to moje!
Czekaj, ja biorę wszystkie na razie. A!
No ja cię minę!
Dobra, czekaj! Dobra, masz, chodź, chodź do mnie. Nie, ja też nie mam... Ej, gdzie są moje parę staków drewna?
No, ja pier...
No.
Teraz dzwonią wszyscy w ogóle weźcie.
Żal. Teraz to kurna się nie da grać. No. Kurwa. No gdzie są moje dre... Gdzie jest moje drewno?
Ja mam!
Ej, gdzie jest moje drewno?
No ja mam!
A. Mm. Daj.
Oddaj.
Gdzie jesteś?
Koło białego pająka.
No. Ej, gdzie jesteś?
No koło białego pająka.
A bo ja to wiem, gdzie to.
No za tobą.
A. Ej, oddaj.
Ja cię wszystko straciłem.
Daj moje kół. Oddaj moje kół, daj, ja, ja mam. Ja mam tu jakieś takie rzeczy.
Tak. No odmów, ja.
Ej, to był mój miecz. Jeden.
No ja cię! Nie przeszkadzać sobie dam.
<laughs> Ej, oddaj mój miecz. No.
Ja mam jeden miecz.
A ile masz e, węgla?
Pięć.
No moje czterdzieści siedem.
Nie.
Ej, oddaj mój miecz.
No ja mam tylko jeden. Swój.
No kurwa, to kto go ma? Nie, do dupy taki. Shit, tak tu nic nie widzę, nic nie mam. Ej, jest moim Michu na Skype'ie?
No chyba.
Nie wiem.
No moje jedzonko straciłem.
A ja moje całe E Q. Tylko drewno mam. No i tak nie tak źle. Dobra.
Kręć.
Ja nie mogę. Ile jeszcze tego? Ja tam widziałem już złoto, ale nie, nie mam tego czym zabrać. Nie, no moje itemy. No kurwa, znowu złoto. I znowu zombie. Ej, co jest main Michan?
Nie wiem.
Lol. <clears throat> Dobra, czekajcie.
My ci nie rozłączyliśmy.
Dobra, jesteśmy. Ty masz jakiś problem z netem.
Dobra, weź, bo ja nie wiadomo gdzie jestem.
No, my akurat...
Ja nie wiadomo gdzie jestem.
A, a nasze Q zupełnie znikło.
No, ja nie wiadomo gdzie jestem. Gdy chodzę po, chodzę po gdzie, nie wiadomo gdzie.
Ja też nie wiem gdzie. Czekaj, bo się akurat też zgubiłem w jaskini i nie jestem.
To tepnij mnie do siebie.
No nie mogę, bo się zgubiłem.
No i co, chociaż będziemy w dwójkę chodzić, a nie, a nie, a nie sami. No, wy się chociaż w domu zespawnujecie, a ja...
Oj, Juniu, to znowu przerwa krótka. Dobra, jesteś po krótkiej przerwie. O lol.
Wiem jak nazwiesz ten od...
Koper? Ej, dajcie mi jakieś kilo, bo ja nie mam.
Czekaj. No to zaraz ci dam drewno.
Ło, żelazo, redstone! To jest nasze żelazo i redstone.
Ja mam mało redstone.
Koper!
Co?
Daj mi jakiś kilo, ja jestem obok ciebie.
To muszę zaraz zrobić.
Wow, lawa.
Dasz mi jakiś?
Nie mam.
Ja.
Czekaj, ci zrobię. Że trochę.
Tam jest żelazo, chcę wydobyć.
Jak zrobić sfermentowane oko pająka?
Nie wiem.
Zombie, zombie! Podchodzi tu do nas. Dead. Chodź taki mięśniak. Kurde, pijaku. Do lawy poszedł, spadł.
Lol, masz. Mm.
Jaki? Ej, a kilof?
A, kilof.
Jaki?
Au.
Pierwsze lato.
I kto ma jedzenie?
Nikt. No co cię znowu waliło?
No nie, bo lagi.
A! Hm? No żal!
Co?
Węgiel mi zarąbał creeper.
Koper ma obsesję na punkcie tego węgla. To nie jego wina. Nie Koper?
No.
To, to wina obsesji.
O, diament! Diament! Zaraz diament.
Diament!
Chodź, szybko wykop go, bo creeper stoi koło diamentu.
Gdzie?
Patrz, tutaj, chodź.
O, koleś został żelaza, ty.
Patrz. Czekaj.
Lol.
Weź go.
O ja, diament. Ale się dzielimy wszystkim.
Ale to jest mój, to jest mój.
No nie, wszystkim się dzielimy.
On mi zarąbał. Ej, skąd ty masz tyle żelaza?
No właśnie, ty chamie.
No co, przetapiam. No ale nie bierzcie.
Ej, mieliśmy się wszystkim dzielić, ty.
Ej, dwa diaksy tylko są.
Żal, to się nie opyla.
O złoto!
No wiem. Widziałem już się.
Moje. Ej, wykop mnie je.
Ej, gdzie jest mój piec?
No ej, no... Aha, to szkielet.
A tu jest.
Co za ty?
Co ja robię?
Ej, macie drewno?
Nie. A, nie, nie, ja mam.
U.
Ja mam sporo.
Bo mi dwa patyki są potrzebne.
Ja mam, czekaj, mam dwa staki drewna.
A mi potrzebny...
Nieprzetopionego. Fuj, nieprzerobionego.
Ej, ej, daj trochę węgla, bo potrzebuję.
Ojej.
Ja mam jedno serduszko. O, na szczęście mam zgniłe mięso.
Nie mam... Ja dopiero teraz zbieram węgiel, bo mi cały ktoś zarąbał.
To da się mi te dwa patyki.
Pierwszy raz w Minecrafcie <laughs> nie mam węgla.
Łudrzo. No, no, to ja lubię. E?
Gdzie wy jesteście? O, widzę was. Ej, dajcie mi dwa patyki. O, ja właśnie sobie chciałem zrobić piecyk. Włożę tam jeszcze więcej tego żelaza, dobra?
Hm?
No ale nie ma jak. Ej, no czemu mi zajumałeś?
No bo to jest wspólne, tak? Wszystkie się dzielimy, ja tylko kilo chcę sobie zrobić.
A patrz, co ja mam.
Ten, ten se diaksowy miecz zrobił.
Ale to były moje diaksy.
Tak, słucham. Co?
No kurna!
Co?
Enderman! Fuck you! Fuck you, Ender.
Ej, daj mi dwa patyki.
No nie mogę, bo dedłem.
Ty, an atakując.
Masz, rzuciłem.
Ha.
Dobra, kurna.